W związku z konferencją organizowaną przez Polskie Towarzystwo Leśne w Lesku, w Bieszczadach, jest pan profesor Andrzej Grzywacz z nami. Był w Bieszczadach po raz pierwszy kopę lat temu, dokładnie 60 lat temu, jako student Wydziału Leśnego. Jak wyglądała ta eskapada w Bieszczady wtedy?
Była to wielka ciekawość. Byliśmy na praktyce w nadleśnictwie Łosie, ale Beskid Niski, ale nas strasznie interesowało, jak wyglądają Bieszczady stające się w tym czasie coraz bardziej modne. Prawie wszystkie uczelnie warszawskie lubiły mieć już jakąś bazę namiotową, Łopienka, Rabę, inne. I myśmy po tej praktyce z grupą 5 kolegów z Wydziału Leśnego SGGW pojechali sobie w Bieszczady PKS-em, tak, przesiadając się i tak dalej. I wtedy jakiś urok już był. Już był. I on na nas się rzucił, że tak powiem. I stąd to był pierwszy, ale potem coraz częściej, coraz częściej.
Ale jaka trasa wtedy w Bieszczadach?
No, mi się tak trudno powiedzieć, tak jak tam, no obwodnica, takie tam jakieś przystanki, tu tam coś drobnego się zjadło, niewiele było takich punktów, to nie dzisiejsze czasy i tak dalej.
Rozumiem. A noclegi gdzie?
Noclegi to były takie ówczesne, własny namiot.
Rozumiem.
Własny namiot, plecak, to nie było tak, że to tam się przyjechało w jakimś schronisku czy w jakiejś bazie, to one później powstały. Ale potem był już rok 70, kiedy pojechałem z kolegą, leśnikiem, redaktorem Lasu Polskiego, umyślnie w Bieszczady, aby fotografować różne obiekty na potrzeby Lasu Polskiego. I wtedy pamiętam, żeśmy dostali jakąś kwaterę na terenie Nadleśnictwa Ustrzyki Dolne i często bywali w Ustrzykach Górnych i tam była taka, mnie to trudno nazwać, no, taka możliwość wypicia piwa, możliwość
To mógł być bar Pulpit.
prawdopodobnie. I najciekawsze to było, że były tam takie ptaki dziwaki z całego kraju. Ci, którzy zbierali jagody na skup, ci, którzy zbierali grzyby do skupu. I wtedy, no, nawet nie chcąc, nie to, że podsłuchując, słysząc, opowieści były nieprawdopodobne. Ja już się wtedy trochę zajmowałem grzybami i troszeczkę się specjalizowałem w mykologii. No, Dzisiaj strasznie żałuję, że tego nie zapisałem, że nie podszedłem, nie miałem tej śmiałości. Opowiadali tak przedziwne historie, jakie okazy znajdowali. Mówili nazwy tych grzybów, niekoniecznie polskie, łemkowskie, jakieś inne. No niestety tego nie zapisałem, to gdzieś ulotniło się już dzisiaj, ale to były naprawdę niezwykle interesujące obserwacje, często bardzo prostych ludzi, ale mających codzienny, wielogodzinny kontakt z grzybami, ze skupem, z jagodami, ze skupem. Bardzo ciekawi ludzie, no ale to już nie ma tego świata.
Nie ma tego świata. Ja pamiętam trochę tego świata i pamiętam człowieka, który chodząc na grzyby, idąc na grzyby, w Ustrzykach Górnych właśnie, zawsze mówił, że żeby z daleka grzyba zobaczyć, trzeba wypić setę denaturatu.
Tak. Poza tym, jak się grzyba raz zobaczy, to trzeba go zebrać, bo jak się następny raz przyjdzie, już będzie robaczywy, już będzie spleśniały. Kiedy grzyba się zobaczy, trzeba go uszanować i przy pierwszym spotkaniu i zerwaniu trzeba go puknąć w głowę, trzeba go pogłaskać, trzeba mu podziękować za to, że da się zebrać. To wszystko opowieści tam z tego pulpitu. Oczywiście, jak się tam ten grzyb wykręca, no tego, to nie było takie tam, ktoś szedł i jak najwięcej do koszyka. To było pełne uszanowanie dla tych plonów, dla tych dóbr, które lasy bieszczadzkie dają.
I dlatego warto słuchać opowieści ludzi z lasu i bardzo dziękuję, że opowieść człowieka lasu możemy tu w Bieszczadach nagrać dzisiaj i Państwu zaprezentować.
Warto. Tak.